Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko w kolejnym już odcinku naszego pełnego portfela, yy, można powiedzieć drętwego pełnego portfela. Yy, mamy dzisiaj numerki nieparzyste siedemnaście, piętnaście i jedenaście. Yy, no i zostanie nam jeszcze jeden odcinek. Ja myślałam, że mamy tylko po, mam sześć drapek, a jednak się okazało, że jedna się cisnęła gdzieś i jest siedem jeszcze, także te cztery zrobimy sobie już w następnym odcinku, a to są liczby parzyste, także ten, te dwa odcinki tak na to postawiłam. No zobaczymy kochani, trzymajcie kciuki jedenaście, piętnaście i siedemnaście. Czy w tych zdrapkach znajdzie się korona? Oby, <laughs> bo czekam na nią, bardzo bym chciała ją zobaczyć. Wy na pewno też. Pamiętajcie kochani, zostawiamy łapeczkę, subskrypcję kochani, bo to nic Was nie kosztuje, a mi jest miło i przyjemnie, jak widzę, że podobają Wam się moje wypociny, jak ja to mówię, <laughs> i zabawa ze zdrapkami. Dobra, drapiemy, drapiemy jedenastkę i szukamy korony bądź y, liczby i kwoty. Mamy siedemnaście, dwa, trzydzieści dwa i jedenaście. I co? I mamy, oboka mamy dziesiątkę, mamy sześć, jeden obok, cztery, dwadzieścia osiem, trójeczka, dwadzieścia dwa, dwanaście obok, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dziewiętnaście, czternaście, osiemnaście, siódemka, piętnaście, no korony dalej nie widać, trzynaście, wszystkie liczby, tylko nie te. O, jest korona, zobaczcie, <laughs> wyprosiłam koronę. Dobra, jest korona, szkoda, że nie podwaja, ale mamy, mamy wygraną. Dobrze, trzydzieści trzy oboczek i ostatnia dwadzieścia pięć, a zobaczymy sobie, no trzydzieści złotych, bo już tutaj troszkę odkryłam. Także korona daje nam zwrocik i mamy naszą koronę. Ok, dobra, teraz karty. Czy jeszcze coś nam tutaj wpadnie?
Tu mamy dwa różne, tutaj też banknoty, monety, diament, banknot. Tu mamy banknot i walizka, moneta, walizka, sztabka i walizka, diament, klucz, moneta i diament. Dobra, tutaj trzy takie same kwoty. pięćset, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt po raz drugi, stówka, dwa miliony. Założę się, że trzeciego nie będzie. Nie wiem, czy drugi dadzą. sześćdziesiąt, trzydzieści, sześćdziesiąt, pięć tysięcy. Tu mamy stówkę po raz drugi, trzydzieści po raz drugi i pięć tysięcy. Także mamy wygrane, kochani, trzydzieści złotych zwrocik. No powiem Wam, że ta paczka, jak ją tak drapię, no to no nie jest z tych paczek wow, która potrafi coś dać. No jak widzicie, zaczynają się już teraz zwroty, dużo pustaczków, czyli będzie standardowy zwrot, tak podejrzewam, ale mamy trzy dychy i mamy w końcu koronę. Także ja już się cieszę. Teraz piętnaście. Jeszcze może nas to wszystko zaskoczyć. Oby mile. Yy, dobra, no to co? Drapiemy i szukamy kolejnych wygranych. sześć, dwa, dwadzieścia osiem i dwunastka niulowa. Dobrze. trzydzieści cztery, dwadzieścia pięć, piętnaście, jedyneczka obok, cztery, trzydzieści trzy, jedenaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, czternaście, dziesięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia dwa, siedemnaście, dziewiętnaście. Tu mamy trójeczkę obok, dwadzieścia, dwadzieścia cztery i ostatnia to dwadzieścia dziewięć. Daje nam oboczka, sztabka i diament, moneta, walizka, Moneta, pierścionek, klucz, walizka. Mamy walizka, pierścionek, konieczynka i walizka, klucz, sztabka, konieczynka i sztabka. Dobrze. Trzy takie same kwoty. pięćdziesiąt tysięcy, sześćdziesiąt dwa miliony, pięćset złotych, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt, dwieście. Tu mamy pięć tysięcy, trzydzieści, trzydzieści, sześćdziesiąt po raz drugi i stówka po raz pierwszy. Także tu niestety okazało się, że mamy zdrapeczkę pustą. Druga kontrolna. No, tu nie ma. Może tu będzie też. No, ho, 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 już patrzcie, już się schowała. Ok, a jest G, dobra. M G, no niestety. Ale jedna jest. Jedna jest. Muszę sobie ją tak położyć, żebym wiedziała, żeby mi się nie zgubiła. Mamy koronę. Cały czas mamy, kochani, koronę. siedemnaście. Torebka z numerem siedemnastym. I co mamy? Mamy na dzień dobry dwunastkę niulową. siedemnaście, trzydzieści cztery i dwadzieścia dziewięć. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzynaście. Ja chyba coś pomieszałam po drodze. dwadzieścia jeden, dwadzieścia sześć, dwadzieścia trzy, dwadzieścia osiem, trzydzieści trzy, dwadzieścia dwa, trzynaście. Tych liczb nie ma. Dobra, ale mamy jedenaście obok. dziesięć też nie mamy. dziewiętnaście i czwóreczka, piątka, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, czternaście, trzydzieści jeden, dwójeczka i dziewięć. Ho, ho, ho. Karty, pierścionek i moneta, to kółko i to kółko. Konieczynka, walizka, walizka i diament, pierścionek i klucz, banknot, sztabka, moneta. O, mamy wygraną drugą, ale miło. Moneta, moneta. Świetnie, dobrze. Tu mamy diament i pierścionek, konieczynka i sztabka. Boję się aż tego ostatniego odcinka, powiem Wam, no bo jak tu już wpadają jakieś wygrane, no to może być smutno, ale wiecie, możemy sobie tylko podebatować, porozmawiać. No, a zdrapki to są zdrapki. Tu mamy sto pięćdziesiąt, tu mamy pięć tysięcy, tu mamy pięćset po raz drugi, sto pięćdziesiąt po raz drugi, pięćdziesiąt tysięcy, trzydzieści, dwa miliony, patrzcie, dali dwa miliony i pięć tysięcy. No pięć tysięcy mamy też dwa razy, ale pod monetą, co mamy pod monetą? sześćdziesiąt złotych. Ło, ho, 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 kochani, to mamy odcinek na zero. Tak, bo mamy sześćdziesiąt wygrane, tu mamy koronę trzydzieści wygrane, także mamy dziewięćdziesiąt na dziewięćdziesiąt. No to odcinek taki troszkę przyjemny, yy, jeśli chodzi o yy, dzisiejszy draping. No dobra, sześćdziesiąt złotych jest, widzicie, widzicie, bo ja tutaj tak widzę, i trzydzieści korona. No, fajnie, fajnie, także podliczajcie, yy, no, żebyśmy wiedzieli, ile mamy już nadrapane. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Widzimy się już w ostatnim odcinku pełnego portfela. Ach, normalnie, no co powiedzieć, no. Może tam się trafi główna wygrana. Trzymajcie kciuki, kochani. Do usłyszenia. Miłego dnia Wam życzę. Buziaczki. Pa!